Witam Państwa serdecznie w kolejnym programie z cyklu Szkice Śląska. Podczas jednego z naszych spotkań, bodajże o ile pamięć mnie nie myli, w odcinku 13 rozmawialiśmy o stylu mauretańskim i związanym z tym zagadnieniem pałacu w Krowiarkach. Wspominaliśmy o powiązaniach architektury Śląska z zagraniczną, w tym przypadku hiszpańską egzotyką. Jednak wówczas nie tylko architektura była obecna na naszej studyjnej sztaludze, ale zaczęliśmy od namalowania bardzo kontrastowego rysunku przedstawiającego hiszpańską tancerkę. I tu odnajdziemy klucz do kolejnego tematu na dzisiejsze spotkanie, które również będzie połączone ze sztuką śpiewaną, tańczoną oraz graną i jak zwykle to bywa w naszych programach, połączy się to z architekturą. Żeby nie przedłużać, przejdziemy do pierwszego rysunku, na którym jeszcze widać pociągnięcia ołówkiem, ale na tym rysunku już zacznie się wyłaniać właśnie ten element, o którym wspomniałam przed chwileczką, czyli nawiązanie do tej tańczącej postaci z odcinka 13 tancerki. Tutaj nasza tancerka będzie troszkę w innej formie przedstawiona oczywiście i nieco w innym temacie, ale zanim może powiem coś więcej, zaznaczę kontur postaci. O tyle będzie ciekawy dzisiejszy odcinek, że będziemy też tu malować wnętrze. Wnętrze pomieszczenia. Zazwyczaj malujemy budynki z zewnątrz, czy też krajobrazy, a tutaj pojawi się motyw wewnątrz budynku, co również jest w pewien sposób jakimś kolejną wskazówką do tego, jak pewne rzeczy można modelować za pomocą techniki pastelowej. Jeszcze kilka pociągnięć czarną pastelą na dosyć ciemnym podkładzie. Wymaga tego oczywiście atmosfera miejsca, o którym za chwilę powiem, No ale też warto tu wspomnieć, że mocno kontrastowe prace, szczególnie tworzone w technice pastelowej, również dobrze wyglądają, kiedy zastosujemy właśnie podkład ciemniejszy, taki jak tutaj, czyli powiedzmy szary lub popielaty, może też być oczywiście to odcień brązowy, a nawet niektórzy artyści sięgają po kolor czarny. Mi również zdarzyło się rzadko, bo rzadko, ale sięgnąć właśnie po kolor czarny papieru, ale to już jest odrębny temat. Tutaj ten kolor jest troszeczkę inny. I wyłoniła nam się postać baletnicy. Baletnicy, która tak naprawdę nakreśli nam tematykę. Tematykę związaną z kulturą i sztuką na Śląsku, ale nie tylko w wymiarze takim plastycznym, który widzimy tutaj chociażby w tych programach, ale w takim właśnie wymiarze inscenizacyjnym. Jeśli chodzi o historię baletu, opery, teatru na Śląsku, to jest ona bardzo bogata i właściwie historia ta ma ponad stuletnią historię, jeśli chodzi o właśnie obiekty, już stricte obiekty kulturalne, które na przełomie wieku XIX i XX powstawały tutaj na Śląsku i oczywiście rozwijały się. I co ciekawe, niemalże wszystkie te obiekty tą funkcję pełnią do dziś, bo jak wiemy, w architekturze bywa tak, że budynki zmieniają właścicieli, zmieniają funkcje, znikają z mapy miast, natomiast budynki właśnie budowane na cele kultury w jakiś sposób tutaj, szczególnie na Śląsku, przetrwały, chociażby Bytomska Opera, chociażby teatr imienia Stanisława Wyspiańskiego w Katowicach, o którym dziś troszkę więcej powiem. No i oczywiście wiele innych obiektów, domów kultury, które przetrwały właściwie w niemalże niezmienionej formie do dziś. I aby podkreślić tą atmosferę, to zdecydowałam, że baletnica będzie dosyć kontrastową postacią i to oświetlenie sceniczne, które zazwyczaj tworzy pewien klimat, ono tutaj będzie dosyć widoczne właśnie na tejże postaci. Oczywiście podkreślimy wszystko Jeszcze dodatkowo kolorami. Oczywiście rysunki nie muszą oddawać dosłownie wszystkiego, co widzimy. Mogą być realistyczne, ale również mogą w pewien sposób być, nawet bym powiedziała, futurystyczne. No i oczywiście możemy wykorzystać tutaj tą szarość podkładu, tworząc cienie, cienie, które układają się również na ciele tancerki. I za chwileczkę dodamy tutaj trochę jeszcze kolorów, bo jak już wspominałam w jednym z naszych ostatnich spotkań, cień ma bardzo dużo kolorów w sobie tak naprawdę. Nie jest jednolity i nie jest tylko czarny lub szary. Baletnica, która oświetlona jest, można by powiedzieć, mniej więcej z tej strony. Gdzieś tutaj pojawią się światła, które póki co zaznaczę może symbolicznie. Światła, które rozchodzą się. No i właściwie tutaj punkt kulminacyjny, czyli tak naprawdę widownia. Widownia, ponieważ to, co w tej chwili się tu pokazuje, to jest widok jakby ze sceny. To tak jakbyśmy malowali tą baletnicę od tyłu sceny, nie od przodu, gdzieś tutaj właśnie pojawi się widownia. No i oczywiście dzięki temu, że mamy tutaj kolor szary papieru, możemy to wszystko w pewien sposób tonować. Możemy tutaj formy architektoniczne, balkony, galerie, no i oczywiście siedzenia na samym dole zaznaczać. Wnętrze akurat tego teatru, który w tej chwili się tutaj pojawia, to scena główna teatru imienia Stanisława Wyspiańskiego, który zlokalizowany jest właściwie w centrum naszej aglomeracji przy katowickim rynku. No i istnieje tutaj od roku 1907. Tak naprawdę budowa rozpoczęła się w roku 1905, a budynek został oddany do użytku właśnie w 1907 roku, a więc bardzo dawno temu. Dzisiejsza nazwa, czyli Teatr imienia Stanisława Wyspiańskiego, obowiązuje od 1945 roku, wcześniej od 1922 był to Teatr Polski i tutaj oczywiście odgrywane były Najważniejsze spektakle i dramaty kultowe polskie w języku polskim, śląskim, również w języku niemieckim, o czym trzeba wspomnieć, na deskach tego teatru. A więc no, szacuje się, że około 1000 sztuk było tu już wystawionych, a więc jest to sporo i myślę, że ten akurat teatr mógłby oczywiście pełnić rolę pewnego, w cudzysłowie, teatru narodowego właśnie takiego śląskiego, naszego narodowego teatru. I teraz jeszcze tu zaznaczymy oczywiście gdzieś widownię, gdzieś pojawią się jeszcze jakieś światła. Teatry i opery są wspaniale stylizowane. Zazwyczaj są to style nawiązujące do dawnych epok, do klasycyzmu, do neobaroku, który jest bardzo ozdobny. Także w każdym z tych obiektów odnajdziemy nieco inny klimat. W jednym teatrze będą dominować proste, nowoczesne formy. Na przykład Teatr Rozrywki w Chorzowie, gdzie budynek ten z zewnątrz jest stylizowany, natomiast wewnątrz no już bardziej spotkamy się z nowoczesnością, szczególnie na deskach głównej sali. Tutaj natomiast w Teatrze imienia Stanisława Wyspiańskiego również ta forma jest wewnątrz dosyć prosta, a sam budynek nawiązuje do form klasycznych. Inna rzecz ma się w operze w Bytomiu. Tam dominuje wewnątrz neobarok, natomiast z zewnątrz już te cechy klasycyzujące tej architektury są dosyć widoczne. No i oczywiście wszystko to jest pięknie podkreślone światłem. I teraz krótki rysunek, tak właściwie. Krótki rysunek, który pokazuje scenę chociażby z baletu Don Kichot, tak słynnego na całym świecie, który również w Operze Bytomskiej był niejednokrotnie odgrywany. I właśnie tworząc ten rysunek, chciałam uzyskać atmosferę, jakbyśmy gdzieś zza kulis spoglądali właśnie na to przedstawienie naprzeciw tych widzów, którzy gdzieś są tutaj na balkonach i na dole widowni. Oczywiście Cała uwaga skupia się na tym, co dzieje się na scenie i tutaj skierowane są wszystkie światła, dlatego też przyciemnię jeszcze to, co się dzieje pod tymi zaokrąglonymi balkonami. O, i w ten sposób właśnie powstał dosyć prosty, ale wydaje mi się, że wymowny obraz tego, co również dzieje się na Śląsku. I przechodzimy do drugiego rysunku od razu wręcz, czyli z tego wnętrza wychodzimy na zewnątrz. No i będzie to o tyle kontrastowe, że o ile na rysunku obok mieliśmy atmosferę i pewien klimat artystyczny uzyskany dzięki właśnie przyciemnieniu światła, dzięki skupieniu światła na scenie, to tutaj chciałabym troszeczkę odwrócić rolę i pokazać, że ten rodzaj właśnie papieru, ten kolor można również wykorzystać do uzyskania pewnych świetlistych efektów. No i w tej chwili już pokazuje się dosyć mocno, można by tak powiedzieć, nakreślone niebo. Niebo i tak samo mocno nakreślone światło, które pada na ziemię. I ten widok, który za chwileczkę się tutaj ukaże, można oglądać po wyjściu lub zanim się wejdzie do teatru imienia Stanisława Wyspiańskiego na katowickim rynku pomiędzy ulicą Warszawską a Krakowską. Jeszcze oczywiście pojawi się tutaj w pewien sposób nakreślona plastyka nieba. Dodamy oczywiście cieplejszych tonów.
Tak więc rysując niebo można użyć właśnie trzech odcieni, czyli błękitu, można użyć odcieni dosyć ciemnego błękitu, czy też takiego koloru indygo, no i oczywiście beżu. Beżu w postaci delikatniejszej, ale można oczywiście w niektórych miejscach również dodać troszeczkę więcej beżu, który wpada już właściwie niemalże w pomarańcz i uzyska się dzięki temu właśnie stonowane niebo. Zazwyczaj takimi kolorami tworzy się niebo o poranku. Zachód słońca troszeczkę rządzi się innymi prawami. Tutaj akurat możemy przyjąć, że jest to poranek. No i cała posadzka, która jest na rynku, oczywiście pięknie wyremontowanym, będzie nam nieco to niebo w niektórych miejscach odbijać. Jako że światło pada nam zza budynku, więc naturalnym jest, że znajduje się on bardziej w cieniu. Ale oczywiście pewne fragmenty możemy tutaj rozjaśnić i pokaże nam się dzięki temu bryła. Bryła, która jest dosyć interesująca i tak jak już wcześniej wspomniałam, klasycyzująca, czyli ma te cechy klasyczne, antyczne, które często były wykorzystywane przy projektowaniu właśnie obiektów kultury i chętnie były wykorzystywane przez ówczesnych architektów. Są to formy patetyczne, wręcz można by powiedzieć mitologiczne, a więc takie, które nawiązują do tej tematyki artystycznej sztuki, która wystawiana jest również na deskach teatru. I teraz te cechy wyłonią nam się poprzez tak zwany fronton, czyli to właśnie, co w tej chwili rysuję. Najprościej rzecz ujmując, można by to nazwać jako trójkąt wieńczący fasadę tego budynku. Fronton wraz z tympanonem, czyli wypełnieniem tego, można by powiedzieć, wieńczącego trójkąta. I tutaj przecięty jest on, ten tympanon, czyli wypełnienie tego pola, wypełnione jest wstęgą z nazwą teatru. Natomiast poniżej od tego schodzą nam tak zwane lizeny. Lizeny, czyli płaskie formy, które imitują nam troszeczkę kolumny. Oczywiście są one przyklejone do lica muru, ale cały ten charakter klasyczny nam tutaj pokazują. I wnęki pomiędzy lizenami, czyli te pola, przecięte są otworami okiennymi. Otwory okienne, które często są zasłonięte banerami promującymi spektakle, co też jest ciekawym zabiegiem na wykorzystanie reklamy w przestrzeni miejskiej, dlatego że zazwyczaj te reklamy można by nawet powiedzieć, że szpecą architekturę. Tych reklam jest bardzo dużo, jest ich przeładowanie, natomiast tutaj na takich obiektach przysłonięcie okien właśnie tymi banerami zwróciło moją uwagę i stwierdziłam, że jest to dobry przykład na promocję, ale też w nawiązaniu i poprzez współpracę z architekturą, tak bym to nazwała, więc jest to ciekawy przykład. No i też coś, co tej architektury nam z pewnością nie zaburza. Wokół tych okien skupione są postaci. Postaci mitologiczne, muzy, Apollo, sceny przedstawiające alegorię dramatu, komedii czy też tragedii. Tutaj pomiędzy właśnie wejściami, pomiędzy lizenami znajdują się kolumny z pięknymi piaskowymi rzeźbami. Kolumny też o tyle ciekawe, że w nawiązaniu do antycznych form są skonstruowane z tak zwanych kanelur. Kanelury, czyli tak właściwie płytkie, łukowe zagłębienia w kolumnie. Tworzone były one właśnie po to, aby kolumna nie była przysadzista, żeby uzyskała ona pewną widoczną lekkość. Oczywiście jest to złudzenie, jest to pewien zabieg architektoniczny, ale dzięki temu wydają się one lżejsze. I te pola wokół tych drzwi wejściowych do teatru są wypełnione dodatkowo sztukaterią geometryczną. Tak samo otwory okienne w tychże drzwiach również są geometryczne. No wszystko to nadaje elegancji, no i dodaje takiego smaczku właśnie dla tego budynku. Budynek rozplanowany jest na planie kwadratu, ale przecięty taką formą obłą, czyli tą główną sceną, która znajduje się w tym miejscu, i ta wewnętrzna, okrągła konstrukcja zwieńczona jest podwójnym dachem w formie kopuły.
No i tutaj oczywiście gdzieś z tyłu jeszcze jedna część tego obiektu. I mniej więcej właśnie tak teatr imienia Stanisława Wyspiańskiego prezentował się zaraz po wybudowaniu w 1907 roku i tak właściwie po niewielkich przebudowach cała bryła pozostała niezmieniona i widzimy go w takiej formie. Oczywiście zmieniły się pewne szczegóły, dlatego że przed samym budynkiem znajdowały się niegdyś latarnie. Dziś tych latarni nie ma. Są za to rośliny, palmy, które dodają pewnej egzotyki temu miejscu. A latarnie znajdują się na całym rynku i są pięknie stylizowane. Jedna z tych latarni gdzieś tutaj z boku nam się pokaże. Ona nam automatycznie też przecina jeden rysunek z drugim. No ale gdzieś tu się znajduje. Oczywiście elementy instalacji. Tędy przejeżdżają nasze śląskie tramwaje, zatrzymują się niemalże przy teatrze imienia Stanisława Wyspiańskiego, a więc każdy może do teatru dojechać nie tylko samochodem, ale również komunikacją miejską na jakiś konkretny spektakl, a repertuar jest bogaty i zachęcam serdecznie do korzystania z takich historycznych już w tej chwili miejsc kultury. Ciekawostką jest zamontowana tablica upamiętniająca stulecie przyłączenia ziem śląskich do Polski. Ta tablica znajduje się praktycznie na fasadzie głównej, no i upamiętnia tamte wydarzenia z 1922 roku. I jest to oczywiście również dodatkowy element, który podkreśla nam to znaczenie historyczne nie tylko samego teatru, nie tylko architektury, ale też historii wszystkich ludzi, którzy tutaj na Śląsku mieszkali, no i o Śląsk oczywiście walczyli. Rysunek jest dosyć monochromatyczny, a więc jeszcze go ocieplimy. W tej chwili na rynku katowickim znajduje się wiele restauracji. Miejsce to wręcz tętni życiem. I tutaj akurat jedną z nich możemy gdzieś wrysować. Dodać oczywiście troszeczkę koloru.
No i światłocień, który również odgrywa o tej porze, czyli o poranku tutaj swoją rolę.
Podczas dzisiejszego spotkania odbyliśmy podróż wprost na deski śląskich teatrów. Z tej perspektywy architektura wygląda zupełnie inaczej. Jest pełna wdzięku i elegancji, a wszystko to podkreśla klimatyczne oświetlenie. No, w dobie dzisiejszej nowoczesności i współczesności, również architektury kulturalnej, warto zajrzeć do takich właśnie miejsc, żeby odbyć niemalże dosłownie podróż w czasie. Dziękuję serdecznie za uwagę i zapraszam na kolejne spotkanie. Do zobaczenia.